Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie o podkładach aptecznych. Dziś weźmiemy na tapetę podkłady w kompakcie. Wybrałam trzy marki: La Roche-Posay Toleriane, Couvrance z Avene oraz Vichy Dermablend. Także przez 3 kolejne dni będziemy testować te podkłady, zobaczymy, jak wyglądają na skórze, zobaczymy, czy są warte zakupu, czy nie. Wszystkie podkłady są aptecznymi, bo było parę pytań, gdzie można je dostać. Kochani, to są podkłady apteczne, kupujemy je w aptece. Witam wszystkich, którzy są ze mną na premierze, fajnie, że jesteście. Poprzedni film o podkładach aptecznych linkuję Wam na dole, żebyście zobaczyli sobie, który podkład wypadł najlepiej. No i co? I zaczynamy. I zaczniemy sobie od podkładu Couvrance z Avene. Mam tutaj napisane, że to jest Fini Matte, czyli wykończenie matowe. Kolor to jest porcelana 10, ma SPF 30. Takie kosmetyki są świetne na lato, ponieważ właśnie mają SPF. I często właśnie dołączone jest do nich, dołączona jest taka silikonowa gąbeczka. Czy mamy tu jakieś, słuchajcie, instrukcje, jak to nakładać, co z tym robić i tak dalej, co tu obiecuje producent, zobaczymy sobie. Ok, mamy napisane jeszcze o innych produktach, o korektorach z różnych odcieni, mamy różne kredki nawet do brwi, pudry do twarzy. Jeżeli chodzi o ten produkt, to jest 6 kolorów. Mogłam wziąć Naturel, w sumie dwójkę, ale dobra. Ok, powiem wam, że to jest napisane po prostu o wszystkich produktach, żeby nakładać je po kolei, więc nic tutaj takiego szczególnego. I ja teraz wezmę sobie bezpośrednio tutaj z opakowania na załączony aplikator. Ok, jak widzicie, kolor jest bardzo jasny. Nie wiem, czy nie za jasny. Ja zaraz się będę brązowić, Wam to pokażę. Natomiast nakładanie tym jest trochę, widzicie, jak tutaj niewygodne. Wezmę sobie pędzelek i zobaczymy, jak będzie się to robiło pędzelkiem. Biorę mój niezawodny Sephora 53 i nakładam bezpośrednio na ten pędzel. O. I moim zdaniem pędzlem uzyskujemy trochę lepszą kontrolę nad tym produktem. On jest kremowo-pudrowy i zastyga na wykończenie pudrowe, ale zdecydowanie mogę nałożyć lżejszą warstwę i dokładać w te miejsca, w które potrzebuję. Tak, ja jestem za nakładaniem pędzlem. Jest zdecydowanie o wiele, o wiele wygodniej, lepiej, wygodniej. Jak widzicie, nie potrzebuję nakładać korektora pod oczy, ponieważ cienie nie są jakoś bardzo widoczne. Wykończenie jest takie, no tak jak powiedzieli, trochę matowe, ale trochę satynowe. Zobaczcie buzię z bliska. Jest troszeczkę za jasny ten podkład. Zobaczcie na moją szyję, która jest żółta. Podkład jest za bardzo biały. No ale ciężko dobrać dobry odcień. Poza tym te podkłady apteczne mają ograniczoną kolorówkę i często wpadają w różowy, jak dobrze wiecie. No dobra, to teraz reszta. I słuchajcie, przeszukując internet, ostatnio odkryłam, że marka The Balm ma kosmetyki bez talku. I zamówiłam sobie, słuchajcie, 3. Dwa z nich już miałam, czyli Puder Sexy Mama i będę go dziś używać. To jest właśnie kosmetyk bez talku, ma bardzo dobry skład. Bo zaczęłam ostatnio czytać składy i analizować bardzo składy pudrów, które nakładam na buzię. Już nie dość, że nakładamy podkład, który sam w sobie jest ciężki, ma dosyć dużo chemii, to właśnie ciężko trafić czy to bronzery, czy pudry. Rozświetlacze nie, bo rozświetlacze często mają po prostu w sobie mikę, czyli jakąś krzemionkę, coś co błyszczy. Nie zapychają tak mocno jak właśnie bronzery, które często mają talk. Mam Bahamę Mamę, które już kiedyś używałam, ale zamówiłam też sobie nowy rozświetlacz, dwa nowe rozświetlacze z tego Oscara takiego i tutaj mam Oliwiera, a tu mam Tomasa. Oni fajnie mają, <laughs> super mają tę nazwę. I zobaczcie, pokażę Wam porównanie. Tu jest Oliwier, tu jest Tomas, a pokażę Wam jeszcze Bahamę Mamę dla porównania. O, użyję sobie tego, ale najpierw, zapomniałam, że mam się pudrować. I teraz bronzer, czyli, który to był? Oliwiera teraz używam, zobaczymy jak on wygląda. Pigment jest. Trochę podczas nakładania tych kosmetyków ściera mi się podkład spod spodu, no to tak to jest z tymi w kompakcie, tak się niestety dzieje często. Rozświetlacza dziś nie nakładam, ale nałożę sobie róż i również będę się trzymać tych róży z The Balm, jako że mają właśnie dobry skład. Balm Beach się nazywa. Oni mają w ogóle duży wybór różów. Ok, i tak to wygląda. Tak to wygląda z bliska. Podkład się troszeczkę ciastkuje gdzieniegdzie. Zobaczymy później pod koniec dnia, jak on będzie wyglądał. Zobaczę też, czy da się w razie czego na przykład w ciągu dnia dołożyć palcem. Jakbyśmy tutaj na przykład chcieli zakamuflować coś. O, da się to zrobić. Coś na zasadzie jak korektor. To jest coś pomiędzy fluidem a korektorem, ale troszkę się ciastkuje. Więc wiecie, to nie jest idealny kosmetyk taki podkład w... Więc wiecie, to nie jest idealny kosmetyk taki podkład niestety w takiej formie, ale myślę, że to jest kosmetyk łatwy, taki właśnie na podróże, gdzieś tam, żeby zabrać do torby. Ja go ze sobą zabieram oczywiście do torebki. No i wrócę do Was za kilka godzin, pokażę Wam z bliska, jak wygląda, a w kolejnych dniach będziemy testować pozostałe, więc mam nadzieję, że zostawicie mi kciuka do góry za ten test. Nakupiłam, słuchajcie, tyle podkładów aptecznych, że musicie mi zostawić kciuka. <laughs> Dobra, uciekam. Do zobaczenia później. Cześć kochani, wracam do Was po kilku godzinach. Pokazuję Wam, jak wygląda ten podkład. W końcu go nie poprawiałam, bo nie miałam tak naprawdę kiedy. Raz nawet zasnęłam, także to jest, słuchajcie, po całym dniu podkład mam ochotę już go zmyć, bo powiem Wam szczerze, że czuję na twarzy taką tłustą warstwę, zresztą, którą widzę i mam po prostu wielkie pragnienie się jej pozbyć. Nie wygląda bardzo źle, wiecie, twarz ogólnie wygląda ok, ale wygląda na bardzo tłustą. I, aha, i nos. Nos się całkiem zjadł.
Gdzieś tu z boku. Nos się zjadł. Także idę teraz zmyć ten makijaż. Jutro do Was wrócę z drugim podkładem. Dajcie znać, co sądzicie o tym. Napiszcie mi teraz na premierze, jak Wam się podobał pierwszy podkład. Czy Waszym zdaniem warto go mieć, czy nie? Ja myślę, że to jest odpowiedni podkład, żeby wrzucić sobie do torebki. Może niekoniecznie na całą twarz, ale żeby mieć go w ciągu dnia do poprawek. Także zobaczymy, jak się spiszą pozostałe, czy wypadną lepiej, czy gorzej. Zobaczymy jutro i pojutrze. Póki co to jest pierwszy podkład. Powiem Wam, że mam takie troszeczkę mieszane uczucia, ale zobaczymy, jak wypadną inne. Cześć kochani, dziś kolejny dzień testów. Przepraszam Was, że jestem taka ble, ale jestem przeziębiona. A muszę wyjść z domu, muszę jechać do biura na chwilę. Będę od wszystkich się trzymać z daleka i pomyślałam, że dziś użyjemy sobie tego podkładu La Roche-Posay Toleriane, który jest w kompakcie. I ja go mam w kolorze 11 Beige Clair. Nie było niestety dziesiątki i ten beż jest taki trochę różowy. Mam nadzieję, że będzie ok. No i mam tutaj gąbeczkę. Co, spróbuję na pół twarzy. Mam już nałożony krem. Uuu, trochę za różowy. Nakładam i ma takie suche wykończenie. No ale one wszystkie są takie kremowo-pudrowe. W sumie dzisiaj nawet taki make-up mi będzie odpowiadał, bo chcę tylko, wiecie, brwi sobie zrobić. Nawet nie będę jakiegoś mocnego konturu nakładać. Ale kryć kryje. Powiem Wam, że nakładam warstwowo i jest krycie, jest ok. Jest zdecydowanie bardziej pudrowy niż ten wczorajszy. Niestety dzisiejszy test też będzie trwał krócej, bo szybciej wrócę do domu. Może go też trochę na powieki, bo mam czerwienione. Ok, przyjrzyjmy się z bliska, to było szybko. No powiem Wam, że jest niezła maska, jest nieźle kryjący. Widać różnicę, co? Kolor też się jakoś bardzo nie oznacza, ale jest odrobinę bardziej różowy niż moja żółtawa szyja. Zaraz jeszcze doczytam, czy on ma SPF jakieś, ale taki błyskawiczny make-up, jak nie macie czasu, jak gdzieś tam, nie wiem, stoicie, siedzicie w autobusie czy coś, można się poprawić rano jadąc do pracy, do szkoły, czy zrobić błyskawiczny właśnie przed wyjściem. Taki make-up, to jest naprawdę jak zaśpicie, nie macie czasu. Tylko oni z kolorami mam słabe, to jest jedyne, co mi się nie podoba w tych aptecznych podkładach, to właśnie kolory. I wszystko zostało zakryte i powiem Wam, że spoko to wygląda, spoko. Już patrzę, czy to ma jakieś SPF-y. 35! Wow, to ma SPF 35. A ten ma SPF 30. Nie wiem, czy Wam wczoraj to mówiłam, już nie pamiętam. Ale to powiem Wam, że jest świetna wiadomość w obu przypadkach, bo to oznacza, że można tych produktów używać na plażę na przykład. Zrobić sobie make-up po prostu na plażę, zamiast nakładać normalnego produktu z SPF-em. Można oczywiście to zrobić i dodatkowo wspomóc się makijażem i to jest super. Kolor jest niby ok, no troszeczkę widzę różnicę, ale to jest naprawdę malusieńka różnica. Dziś upudruję się czymś nowym. To jest mój nowy puder hialuronowy z By Terry. I to jest marka, wydaje mi się, że amerykańska. Nie, Made in France jest napisane, czyli może i francuska. W każdym razie jest to puder z kwasem hialuronowym, który nie ma w sobie talku. Jak wiecie, ja poszukuję tych dobrych beztalkowców, które nie będą zapychać. No i stwierdziłam, że chcę wypróbować ten. Podlinkuję Wam go na dole. Jest dosyć drogi, ale mam nadzieję, że będzie dobry. Te pudry są wydajne, więc myślę, że na taki puder można wydać troszkę więcej kasy. Powiem Wam szczerze, że się pozbyłam większości moich pudrów z talkiem. I ten ma dobre opinie, bezdrobny i właśnie, że nawilża. Wezmę sobie mały pędzelek. Rzeczywiście wygładza bardzo. Coś jak Fenty albo jak Laura Mercier. Bardzo drobno zmielony, taki pyłeczek. Wow. Nic dziwnego, że miał dobre recenzje.
To jest naprawdę sztuka dobrze zmielić ten puder. Ekstra wygładzający, nawilżający puder. Odrobinka brązu z Olivierem. No naprawdę odrobina. Już to dla Was robię, żeby nie wyglądać tak, wiecie, nie straszyć. Nie no i dla ludzi na ulicy. Na usta nałożę sobie olejek z AA, Caring Lip Oil. Na brwi Gimme Brow w kolorze 3. Nie chce mi się dzisiaj wyrysowywać brwi, więc tylko je tak trochę wypełnię. To jest najlepszy produkt do tego. I dwójka niestety mi się tak bardzo nie sprawdza, bo jest za jakby jasna do moich brwi. Jednak trójka, która jest już ciemniejsza, lepiej mi je barwi. Jeszcze żaden produkt nie podrobił dobrze tego Gimme Brow. Nawet ten z Wibo, który kiedyś był, czy z Lovely, który recenzowałam. No nie, żaden nie podrobił idealnie tego produktu. To jest jedyny w swoim rodzaju produkt. To jest fajne, bo możecie sobie wziąć właśnie końcówkę i tutaj macie jakąś dziurę, nałożyć więcej tego produktu. Już na skórę bezpośrednio i wypełnić. O, widzicie? To jest sam żel. Muszę iść na brwi w ogóle. Myślę, że jakoś za tydzień mi się uda wbić. Okej, takie trochę się zrobiły dzisiaj buszowate te brwi, ale mi to jakoś specjalnie nie przeszkadza. Niech będą dzisiaj buszowate. I słuchajcie, podkręcę rzęski i nakładam Studio Lash z Miss Sporty. No i tyle, ja uciekam, kochani, i pokażę Wam się za kilka godzin. Uważam, że ten podkład wygląda naprawdę całkiem fajnie. Może wiecie, nie zakrył mi wszystkiego, mogłabym nałożyć jeszcze więcej, ale jest matowy na buzi, daje matowe wykończenie, ma ten SPF. Naprawdę przyzwoicie to wygląda. Nie wiem, czemu gubię dziś ostrość. Jestem niewyraźna, bo jestem przeziębiona i dlatego gubię ostrość. Halo, jestem tu. <laughs> Dobra, kochani, wracam za parę godzin. <laughs> Pa. Kochani, jestem z powrotem. Minęło kilka godzin. Nie podejrzewałam, że będę tak długo <laughs> nosić ten make-up, ale słuchajcie, jest dobrze po południu. Boże, jak ja wyglądam. Słuchajcie, dopiero wstałam ze spania. Ja bardzo rzadko śpię w dzień, ale właśnie widzicie, jestem przeziębiona i właśnie, i zasnęłam razem z moim dzieciem. I słuchajcie, tak wygląda mój make-up. Mam ochotę go zmyć. Tutaj na tym policzku spałam, więc tutaj troszkę mi się zmyło, ale tak ogólnie... Ja wiem, jest niby okej, ale mogło być trochę lepiej. Dobrze się nie wyświecił, to był naprawdę matujący podkład. Nie świeci się aż tak bardzo, jak myślałam przy innych podkładach. A, i ładne kolczyki mam. Słuchajcie, z nowej naszej kolekcji. Właśnie dzisiaj pierwsze założyłam. Muszę wam je przy okazji pokazać. Takie ładne. Dobra, także tak wygląda ten podkład pod koniec drugiego dnia. Dajcie znać, co o nim sądzicie, a jutro testujemy trzeci i zobaczymy, który wypadnie najlepiej. Szczerze mówiąc, jestem w sumie zadowolona z tego dnia. Biorąc pod uwagę, że spałam w tym makijażu, idę go już teraz zmyć, idę się pozbyć. Nałożę moją maskę i pielęgnację i nie chcę mieć już make-upu w domu. Ja nie wiem, jak to się stało, że zasnęłam, no ale dobra. Do zobaczenia jutro. Hejo, hejo, trzeci dzień testu. Dzisiaj testujemy Vichy Dermablend. O, proszę bardzo. Już słuchajcie, jakiś czas temu testowałam, dlatego mam inny kolor na paznokciach. Mam go w kolorze 25 i słuchajcie, od paru dni używałam tego Avene i strasznie, ale to strasznie przesuszył mi skórę, więc Avene jest bardzo mocno matujący. Co oni tutaj radzą? Mam tutaj taką uloteczkę.
No w ogóle coś mi tutaj wyskoczyło i nie mogłam tego zwalczyć, a moja maska była ciągle rozładowana. Ok, jest napisane, to ma SPF 30 w ogóle, więc to jest super. Jest napisane, żeby nakładać dołączoną gąbką. Dzisiaj w ogóle nagrywam w naturalnym świetle, jest lekkie zachmurzenie, więc mam nadzieję, że wszystko widać mimo wszystko. I zaczynam od tej strony, uuu, jaki kolor brzydki. Zaczynam od tej strony, gdzie mam najwięcej niedoskonałości. Kolor jest nieładny. <laughs> Nie mogę patrzeć na moją rękę. <laughs> Ale wiem, że to dzisiaj się zmyje. Ktoś już zaczął z samoopalaczem, czy jeszcze nie czas? Ja przed majówką chciałam się opalić i wiecie, wczoraj się cała wysmarowałam. Ciężko z tymi kolorami Dermablendu, to jest niestety minus 15 nie było i wzięłam 25, mówię, już bardziej właśnie jak będę opalona. Tak wygląda połówka twarzy. No nieźle, wygładza cerę, ale czy wszystko jest przykryte? Zobaczcie, tutaj było napisane, żeby dołożyć później produkt w miejsca, które wymagają jeszcze korekcji. Ale powiem Wam, że najmniej mi się ten Dermablend podoba w porównaniu do tych poprzednich. Zdecydowanie chyba La Roche-Posay wygrywa. Nie wiem, jak Waszym zdaniem. Napiszcie mi na premierze, co sądzicie, który najlepiej wyglądał na skórze. To jest, kurczę, też trochę różowy. Zobaczcie, w porównaniu do mojej pomarańczowej, żółtej ręki, on jest różowy. Ale od razu się człowiek lepiej czuje, jak ma nałożony podkład. Dajcie znać, czy w ogóle używacie podkładów w kompakcie oraz no czekam na Wasze sugestie, które produkty testować. Chcę też przetestować produkty rozświetlające z apteki. Kremy BB. Ojej, jakie odcięcie na szyi. No nie jestem do końca zadowolona. Wiecie co, jak on zastyga, to fajny jest, bo robi się taki bardziej matowy. Najpierw na początku był bardziej mokry. Pod oczy troszeczkę korektora z Fenty w kolorze 200. Beżowy. Wszystko mi się teraz różowe wydaje do tych dłoni. Naprawdę nie mogę. Ale przynajmniej paznokcie mam ładne. Najfajniejsze w samoopalaczu jest to, że rzeczywiście, znaczy najfajniejsze i nie najfajniejsze, że dłonie się od razu, wiecie, na drugi dzień zmywają, bo myjemy tak często ręce, że przynajmniej ja tak często myję, że samopalacz mi się na nich nie trzyma. Mam strasznie suche ostatnio dłonie, strasznie. I słuchajcie, puder, którego dziś użyję, to jest ten By Terry. Świetny, świetny, nawilżający puder, bez talku. Rewelacja, powiem wam, rewelka. On tak pięknie wygładza. Fuh. I nie macie wrażenia przesuszonej skóry. Ale to wygląda nieciekawie. O kurczę. Muszę się wam tak z bliska pokazać, bo jakoś tak z daleka to nie widać dobrze tej skóry. I jeszcze słuchajcie, poprawię sobie brewki Browsings w kolorze 2. Sorry, że w ogóle tak cicho mówię, ale jest wcześnie rano. Jestem taka trochę jeszcze, wiecie, śpiąca. Ale zaraz się ogarnę. Później do Was przyjdę i pokażę ten make-up, jak wrócę do domu. Tak jak Wam, nie wiem, czy Wam mówiłam, ale postaram się podlinkować Wam wszystkie kosmetyki na dole. Na usta sobie nałożę Clarins Eclat Minute w kolorze 01. I jeszcze bronzer, ale jasne. Na policzki Bahama Mama, beztalkowy.
Muszę jeszcze ogarnąć włosy, ale zobaczcie, uważam, że w całości ten podkład wygląda naprawdę nieźle. Nie wiem, jak Wam się podoba. Później, słuchajcie, później Wam pokażę jeszcze przy lampach, ale to jest naturalne światło. Tak wygląda ten podkład. No całkiem nieźle wygląda, chociaż na pierwszy rzut oka ten kolor wydał mi się okropny, taki wiecie, różowo, beżowy. Dobra, kochani, ja teraz uciekam, ubieram się, idę z domu i pokażę Wam później, jak się trzymał. Nie będę go poprawiać w ciągu dnia, nie biorę go ze sobą. Ale dziś testujemy Vichy Dermablend w kompakcie. Dobra, widzimy się później. No hej, kochani, wracam do Was już pod koniec tego testu. Czas się już zmyć. Słuchajcie, powiem Wam szczerze, że ten podkład zaczął się szybko świecić. Już raz go dopudrowałam i dalej się świeci, także Dermablend ze wszystkich tych podkładów wydaje mi się najbardziej się świecił. Poczekajcie, otworzę sobie pozostałe zdjęcia, żeby porównać teraz tak na, wiecie, na żywo, bo to też już było jakiś czas temu nagrywane. Powiem Wam, że tak jak patrzę na materiały, chyba pierwszy mi się najbardziej podobał, albo drugi. Sama nie jestem w stanie powiedzieć. Napiszcie mi w komentarzach na dole oraz na premierze, który efekt był najfajniejszy. Tutaj ten kolor się zrównał oczywiście po użyciu bronzera i reszty. Na początku wydawał mi się zbyt różowy, teraz jakoś tak wydaje się całkiem w porządku. Ale nie, może i drugi wyglądał lepiej. Chyba Avene może wyglądał lepiej z tego, co teraz patrzę, ale Avene, słuchajcie, używam od kilku dni, noszę w torebce i bardzo wysusza, więc on jest dobry dla cer tłustych, ale uważajcie właśnie w miejscach, gdzie macie przesuszające się strefy, bo będzie Wam jeszcze bardziej tą skórę wysuszał. Także to jest moje takie podsumowanie. Jestem ciekawa, który wypadł najlepiej oraz czy w ogóle używacie podkładów w takiej formie. Wiecie, to też nie jest tania zabawa, bo taki podkład kosztuje około 6-7 dych. Jest bardzo wydajny, starcza na długo, ale to jest zupełnie inna forma aplikacji niż podkład płynny czy normalnie puder taki suchy. Także dajcie mi znać, czy miałyście któryś z tych kompaktów, jak Wam się sprawdził. Dla mnie to jest najlepsza forma, żeby nosić to w torebce przy sobie, poprawiać się w ciągu dnia. Nie wiem, czy to jest super sposób, żeby nosić go codziennie na całej buzi. Jednak wolę chyba tradycyjny podkład. Mam zamiar nagrać Wam taki sam test kilkudniowy z podkładami mineralnymi. Napiszcie mi na dole, które Was interesują najbardziej. No i to tyle w tym filmie. Dziękuję Wam serdecznie za premierę, dziękuję, że byliście. Jestem ciekawa Waszych opinii i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!